Numer dwa. Owczarek środkowoazjatycki, czyli alabai. Tuż za Kaukazem plasuje się inny nieustraszony wojownik, owczarek środkowoazjatycki, znany również jako alabai. Ta starożytna rasa powstała w surowym klimacie Azji Środkowej, na terenie byłego Z S R R, gdzie od wieków chroniła stada przed wilkami, a także strzegła domów i wiosek. To pies ogromny, masywny, a przy tym bardzo wytrzymały. Owczarek środkowoazjatycki pochodzi z rejonów Kazachstanu, Turkmenistanu, Kirgistanu, a także Uzbekistanu. Alabai słynie z niezwykłej siły, odwagi i odporności na trudne warunki. Potrafi przez wiele godzin patrolować teren, zawsze gotowy do obrony swojego terytorium. Jest samodzielny i podejmuje szybkie decyzje, dlatego wymaga właściciela, który będzie potrafił zbudować z nim silną więź opartą na wzajemnym szacunku. W domu jest spokojny i zrównoważony, ale w sytuacji zagrożenia momentalnie przeobraża się w bezkompromisowego obrońcę. To prawdziwy strażnik z krwi i kości.